Cześć, witajcie na kanale Pro Project. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak dopasować wysokościowo koparkę do układu wysokościowego budowy na Visual Machine.
Aby w Visualu dopasować wysokość koparki do układu wysokościowego budowy, musimy tutaj poczynić parę kroków. I teraz tak, jeśli mamy położoną łyżkę na punkcie jakimś wysokościowym, punkcie kontroli na budowie i na, mamy wiadomo, że na tym punkcie jest wysokość sto pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa, czyli koparka jest nam za nisko o dziesięć centymetrów, musimy wejść tak, dwie strzałeczki, lewo, prawo, jednocześnie. Następnie w prawym dolnym rogu jest konfiguracja techniczna. Tutaj musimy podać hasło techniczne. Podajemy literkę S, dajemy OK. Później w prawym dolnym rogu jest kalibracja maszyny, w lewym górnym rogu Dimensions, jako wymiary. Musimy przejść na zakładkę Positioning na środku i będziemy kalibrować pozycję lewego G P S a i prawego G P S a. W tym celu naciskamy tutaj kalibrację najpierw jednej anteny i tak jak mówiłem, mamy wysokość sto pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt dwa, a chcemy otrzymać sześćdziesiąt dwa, czyli musimy podnieść się do góry o dziesięć centymetrów, także skracamy maszt wirtualnie o dziesięć centymetrów. Tutaj, gdzie jest wartość up, mamy wpisany metr, musimy wpisać w tym momencie zero kropka dziewięć, OK, OK. I to samo koniecznie robimy dla drugiej anteny. Kalibracja i tu, gdzie jest wartość up, ona oczywiście może być inna dla jednej i drugiej anteny, tu nam wyszły takie same. Dajemy tutaj też, tak jak mówiłem, o dziesięć centymetrów krótszą, e, wysokość. OK, OK, close i w prawym górnym rogu krzyżyk. Powinniśmy zobaczyć, że teraz dostaniemy o dziesięć centymetrów, e, wyżej uniesioną całą koparkę.